Cześć, czołem wszystkim.
Cześć.
Piotrek.
Konrad.
Dzisiaj chcę Wam pokazać możliwości urządzenia GJP12. To jest ramię gwintujące chińskie, kupione od polskiego importera. Dobra.
Dokładnie, będziemy gwintowali gwintownikami Fanara. Na początku gwint M10, dwustopniowe. Gwintownik montujemy w oprawki zaciskowe. Szybko złączki, pokaż do kamery.
Tak. Szybko złączki. Szybko złączka ma tutaj sprzęgło, które można regulować. Dostajemy w zestawie kluczyk do regulacji. Powiem szczerze, że jeszcze nie regulowaliśmy. Wszystko jest, tak powiem, jak dostaliśmy. Dostaliśmy do M12, tak?
Tak, a od M3.
M3. Wskakuje, zacisnęło. Wkładamy urządzenie. Znaczy nie urządzenie, tylko oprawkę na szybko złączkę. O, skoczyło. I teraz wchodzimy. Zaraz pokażemy z bliska, jak będziemy ustawiać to. Wybieramy sobie gwintowanie M10. Obroty 100 na powrót 250. I jedziemy.
Gwintujemy ceownik hutniczy o ściance 5 mm.
O, zapomniałem posmarować.
No lepiej, kto smaruje, ten jedzie.
Dobra. Poszło.
Jak widać, bardzo gładko i
Bez problemu. Do góry. Zasięg też jest imponujący, bo specjalny ceownik wzięliśmy, żeby pokazać, że naprawdę można sobie... O kurde, nie smaruję, bo kurde. Weźmiemy.
zasięg to jest 1100 mm. Waga urządzenia to jest 26 kg. Moc urządzenia to jest 600 W, zasilanie 230.
Nie jest to najmocniejsze, znaczy największe urządzenie, tak? Bo w gruncie rzeczy kupiliśmy pod siebie. My raczej gwintujemy do tego M12. Rzadko się zdarza, żeby coś więcej gwintować.
To był pierwszy gwintownik, czy wykańczający?
Wykańczający.
A, czyli gwint już zrobiłeś na gotowo.
Tak. No gotowe. Wiadomo, M10 to jest 1 na 1,5, czyli otwór 8,5.
A tu
Już czwarty otwór się robi.
tak, gadka, szmatka. Poszło, góra.
Na urządzeniu mamy dwa przyciski. Dolne to jest obroty w prawo, górny to są obroty w lewo, wycofanie.
Tak. Jest naprawdę obsługa to jest banalne, proste. Moja córka sześcioletnia by dała radę.
Pewnie, że tak.
No i jedziemy.
Przed pierwszym użyciem trzeba założyć w oprawkę magnes i ustawić prostopadłość gwintowania otworów. Tu się przy użyciu tych zacisków dwóch.
Zaciska tą głowicę. Wszystko chodzi na sprężynach gazowych. Góra, dół. Wszystko chodzi bez jakichkolwiek problemów. W ogóle przede wszystkim jesteśmy w szoku, bo mieliśmy dużo wątpliwości przed zakupem tego, bo jak to wiadomo, urządzenie z Chin, kurde, człowiek się zastanawia, czy to działa.
No czy to nie będzie po prostu jakiś tam badziew albo kiepsko wykonana, to jednak
Tak, a jednak trzeba przyznać, że naprawdę daje radę i przyspiesza robotę, bo nie wiem, która jest minuta filmu. A czwarta, no gwintuje tak na oślep, to kurde.
czwarta. Ja mam teraz, to już pokazałeś, że ładnie idzie, ja bym przeszedł do tego płaskownika, który mamy zamocowany w imadle.
Tak.
To jest płaskownik o grubości 15 mm ze stali ST3. Otwór jest wywiercony 8,5, tak jak mamy pod gwintem 8, T2.
Tu, dokładnie jest.
Będzie zmieniał gwintownik?
No nie wiem, bo w sumie kurde to jest dwustopniowy, tak się zastanawiam, czy nie damy ciała na filmie, że się, czy nie złamie, ale dobra, no.
Próbuj, tylko ja bym dał dużo oleju. Do odważnych świat należy.
Dobra, próbuję, tylko zmniejszymy tutaj na wejście, weźmiemy sobie 80
Obrotów, pewnie, że tak.
obrotów. Chodź tutaj bliżej z tą kamerką, żeby było widać, jak pęka gwintownik.
Już.
O, dobra.
Uderzyłeś jak...
Jak rzeźnik w...
Ty, no daje radę, jak widać.
Nie no, kurde, poszło w ogóle
Bez problemu.
bez jakichkolwiek zająknięcia. Gwintowniki Fana, nie wiem, mówiliśmy tak?
Tak, to mówiliśmy. No było Fanara. Jeszcze będziemy gwintować M8 i M6.
Ale to
M8 jest też Fanara.
Nie, M6 mamy...
M8 jest... Tak, nie?
Nie, M8 mamy to HHW.
A, to ja się pomyliłem. No tak, tej.
HH.
H, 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 W. Przez 2 H i 1 W.
HHH. Jedno W. Też gwintowniki kupione za własny hajs, więc to nie jest lokowanie produktu żadnego. Po prostu no jesteśmy w szoku, kurde, tego urządzenia, że to naprawdę nie jest ściema.
Dobra, pięknie poszło.
Poczekaj, jeszcze tu gwintuję, bo mi się to spodobało.
Może cię tu zostawię, co?
Nie no, strasznie rozleniwia ta maszyna, bo to jest tak banalne, proste, że praca bez kawy przy tym to naprawdę jest wyzwanie, bo po prostu człowiek usypia.
No jest dość monotonna, ale bardzo przyspiesza. Ostatnio mieliśmy do wykonania 70 otworów M3 w stali nierdzewnej i udało mi się to zrobić w 3 godziny jakieś.
Tak,
I złamałem tylko jeden gwintownik, ale to już była bardziej moja wina, że za słabo posmarowałem i po prostu z takiego pewniaka, a da radę, przejdzie, uda się, a no i jednak się myliłem, no.
dokładnie. Na chwilę zastopujemy sobie filmik, bo pokażemy Wam menu. Z bliska ustawimy kamerę. Dobra, start. Mamy menu.
Wyświetlacz nam chroni taka fajna plastikowa szybka przed uszkodzeniem. Tu na górze mamy parametry gwintowników od M1 do M80. Teraz będziemy gwintować M8, wybieramy sobie. Automatycznie przybiera skok, jaki jest w standardzie, jeśli byśmy chcieli to zmienić, no to można wpisać, jaki chcemy. Obroty na pracę, na zagłębianie się, obroty na wycofanie się. 7,8 to jest newtonometra, to przyjmuję, żeby nie połamać gwintownika. Głębokość gwintowanego otworu
Tak, bo
będziemy mieli tak 22 powiedzmy.
22.
Aktualna pozycja. Są trzy tryby pracy. Ten, co widzieliście wcześniej, że ręcznie można gwintować, można też kliknąć tryb automatyczny.
Dobra, przynudzasz. Dawaj, ustawimy teraz na przykład.
Głębokie gwintowanie, bo to najlepiej pokazuje i fajnie wygląda. Weźmy szybsze obroty 120, na powrót dajmy 300. Super. Maksymalne obroty to jest 1000. 4 cykle do przodu niech będzie, jeden wycofanie, super. Jak wciśniecie teraz przycisk, To ramię samo wchodzi w tryb głębokiego gwintowania, aż osiągnie głębokość zadaną, jaką chcemy.
Czyli można powiedzieć, że samoobsługowe.
Tak. Przerwa jest ustawiona.
To ma dziesiątkę, bo
A, masz rację? Dobrze, że powiedziałeś.
nie wymieniłem tego gwintownika. No i jak widać, weźmy o tak.
Dalej ja szybko zmienię oprawkę na inny gwintownik.
No ale to banalne, proste jest, tak? No to
Bardzo szybko to wygląda. Założymy od razu dwójkę.
mogłeś bardziej czyściejszą bluzę założyć niż...
Niestety, jestem w warsztacie, zdarza się. O.
No ale to... O, skoczyło?
Pyk, pięknie.
Skoczyło. Jedynką gwintujesz, czy
Nie, dwójeczką gwintuję. Jedynka jest bez sensu moim zdaniem.
dwójką od razu? Tak?
Tak, dwójką.
A to jest trzystopniowy jest, tak?
Trzystopniowy.
A, trzystopniowy.
Moment. I zaczynamy pracę automatyczną głębokiego gwintowania.
A.
Można pójść i zrobić sobie kawę teraz. Albo na browara. O, jakby oprawka jak ma problem, napotka, to dzięki właśnie sprzęgłowi nie połamie nam gwintownika.
O. Wycofuję sam, oczekuję.
Tak. Oliwa.
Ten czas między gwintownikami a otworami można ustawić, tak?
Znaczy otworami można ustawić.
Czyli dla nieogarniętych może ten czas być, tak powiem, dłuższy. Jest fajna opcja właśnie, że jest ten łamacz wióra, bo...
No przy głębokich otworach bardzo to się przydaje. No, na pewno wtedy nie połamie się, a
Czekaj, trochę pokażę ekran. Na górze też mamy ten kody do awarii. To też taka naklejka. Teraz widziałem, że te polskie mają.
zmieniam gwintownik na wykańczający.
Kamera mi uciekła coś.
Tryb automatyczny. I lecimy.
No i dobra, poszło chyba.
Jeden otwór gotowy.
Jakie obroty mamy?
120 jest ustawione teraz. Na wycofanie 300. No tylko trzeba pamiętać, żeby smarować, no bo to najważniejsze w tym przypadku.
Weź to może te gwintowniki szóstki leżą pod... O, a, nie leżą to.
Są tu?
Na kamerze tak wygląda. Tak jakby było. No.
Co tu więcej mówić? No w sumie omówiliśmy wszystkie parametry.
Działa, gwintuje.
Działa, kwituje.
Kwestia zapotrzebowania. Jeżeli ktoś potrzebuje, to urządzenie jak najbardziej się sprawdza, tak? Nie jest to
Zmienimy teraz na gwintownik szóstkę.
szóstkę. Od roku mamy, od roku bezawaryjnie gwintuje, więc
Gwintowniki szóstki HHW też są trzystopniowe. Zaczynam od dwójeczki.
tak.
Zmieniamy sobie na ekranie na gwintownik M6. Jest tutaj. Automatycznie zmienia nam skoki. Dajmy troszeczkę. Nie, powinno dać te same parametry, powinno dać radę.
Tak.
Dobra, to co?
Ale nie włączył, bo ręczny masz.
A, masz rację. Trzeba pamiętać, żeby wejść w tryb automatyczny.
W automacie te same są parametry, chociaż jest niżej, bo to jest 20, tak?
Nie, to jest 15.
A, 15.
Ja specjalnie ustawiłem głębiej, żeby na pewno przegwintowało cały płaskownik.
No dobra, panie. Chociaż tak mówisz, to tak jest. No i może jakąś
Działa, eureka!
<laughs>
Wymyliliśmy.
Amerykę zrobiliśmy.
Tak, dokładnie. Da radę, da radę.
Czekaj. Chcę trochę ostrość złapać, jak to poszło. Nasza jest wersja, tak powiem, uboga, bo można dokupić główkę 360, czyli też gwintować od boku, tak?
No poziomo.
Poziomo, no dokładnie, no nie kupiliśmy tego magnesu, no.
No akurat my nie potrzebujemy, tak? My troszeczkę stosujemy to, żeby nam przyspieszyło tą seryjną pracę.
Znaczy nie stosujemy w tym sensie, że nie ruszamy tego ramienia. Ono jest przykręcone do tego stołu i po prostu nie ruszamy. Tak samo i madło, i to, czyli tak naprawdę raz wystarczy
Tak, raz to wystarczy ustawić i zakładasz element i jazda, nie?
No i jazda i się nie zastanawiasz, no może jeżeli ktoś to... Albo tak negocjowaliśmy, może ktoś tam kurde w gratisie dostanie, no. Też nie będę mówił, że...
Kupowaliśmy sobie przez chyba Allegro, znaleźliśmy sprzedawcę.
A nie wiem, czy możemy używać takich słów jak Allegro.
A, to też nie wiem, to się wypika.
Tak, tak.
Zmieniamy gwintownik na wykańczający.
Tak. Nie wiem, jaka jest różnica, tak powiem, między Ali a właśnie naszym. Kupiliśmy to od polskiego importera. Zależało nam na czasie po prostu, żeby być. Ta klapeczka jest fajna.
No.
Niby klapeczka, ale jest naprawdę fajna. Teraz mamy trzeci, tak?
Tak, no już teraz leci wykańczający.
No, gwintuję. No, byśmy mogli też nawiecić, nie wiem, czwórkę, piątkę,
No lepiej.
dziesiątkę, dwunastkę, ale po co? No,
Dawaj, specjalnie szukajmy tego gwintownika M80, żeby pokazać, że daje radę.
no nawet takiego nie mamy.
No, ciężko by było znaleźć.
Tak, M80.
On chyba już ma skok na 4.
No chyba tak. No i poszło.
Jak nie więcej.
Góra. Olej to nie wiem, jest tam to? To jest...
Nie, chyba się już starło wszystko z oleju. Z tego co pamiętam, to chyba było Fanara. Ale nie jestem pewien.
Ja też nie wiem. Może takie jeszcze zbliżenie weźmiemy. No, gwintuję. Dawaj na ekran ten walniemy. O, kurde, kamera mi uciekła. Dobra. O. Pokazuje nam parametry, tak powiem, na jakiej wysokości jest. To też jest fajnie. No i wycofuję. Weź jeszcze może to wszystko nagwintowaliśmy?
Wszystko. Nie ma co gwintować.
Tak.
Wygwintowaliśmy wszystko, co przygotowaliśmy na film.
Tak. Jeżeli Wam się podobało, to zasubskrybujcie. Jeżeli nie, to nie subskrybujcie.
Łapka w górę i zapraszamy na kolejne filmy, na materiały. Będzie tego więcej.
Dobra. Pozdrawiamy i kończymy. Strzałeczka.